Witajcie widzowie, dzisiaj przedstawię wam top dziesięć najlepszych broni z multiversum Skibidi Toilet. Zapraszam do oglądania. Na miejscu dziesiątym dałbym raczej blastery Tytana Speakermana. Były mocne w starciu z zwykłymi Skibidi Toilet, ale w walce z Astro raczej by sobie nie poradziły. Na miejscu dziewięciu dałbym blaster Tytana Kamery, jest lepszy od blasterów Tytana Speakermana, co można było zauważyć. Ale i tak w starciu z Astro Toaletami nie dałby sobie rady. Na miejscu ośmiu dałbym lasery Gmana piąta zero, są one bardzo silne i nawet samemu Juggernautowi zrobiły niemałe obrażenia. Lecimy z miejscem siedmiu. I na tym miejscu dałbym topór Tytana Speakermana z Multiversum Dom Studio, jest bardzo mocny, ale żeby na tyle, by pokonać takiego Astro Destruktora. Może tak, może nie. Na kolejnym miejscu dałbym młot Tytana Kameramana, jest to bardzo potężna broń i na pewno Tytan Kameraman dzięki niemu pokonałby takiego Astro Destrucotra lub Astro Obliteratora. Ale nie ma co kryć, że jest jeszcze więcej potężniejszych broni, lecimy dalej. Na kolejnym miejscu miecz Upgraded Tytana T V Mana, jest to bardzo potężną broń, która tak swoją drogą nawiązuje do Transformersów. Jest on tak potężny, że bez problemu pokonał Tytana Naukowca w sześćdziesięciu siedmiu odcinku, a w siedemdziesięciu siedmiu pokonał Astro Destruktora oraz Astro Obliteratora. Ale jak już mówiłem, jest więcej potężniejszych broni, więc lecimy dalej. Na miejscu czterech dałbym miecze Tri-Titana, są bardzo potężne i myślę, że Tri-Titan z tymi mieczami bez problemu poradziłby sobie z Tytanem Speakermanem, T V Manem, Kameramanem oraz Juggernautem. A teraz przechodzimy do następnej broni, czyli do broni Juggernauta oraz broni Watchman of Dooma. Są to bardzo potężne bronie, które są po prostu niszczycielskie, są one do siebie bardzo podobne, ale mi przynajmniej się wydaje, że broń Watchman of Dooma jest po prostu lepsza, ale są jeszcze lepsze, do których sobie teraz przechodzimy. Na miejscu trzech dałbym miecz Upgraded Titan Clockmana oraz miecz Watchman of Dooma. Mimo że miecz Titan Clockmana jest o wiele silniejszy, to miecz Watchman of Dooma zasługuje na to miejsce. Miecz Titan Clockmana potrafi tworzyć wielką żółtą kulę, która widzieliśmy w odcinku trzydziestu trzech Skibidi Toilet Multiverse, ale co w takim razie będzie na miejscu drugim oraz pierwszym? A na drugim miejscu jest miecz Clockwisa, mimo że ktoś może powiedzieć, że przecież miecz Clockwisa oraz Titan Clockmana to jest to samo, lecz to nie jest to samo. Miecz Clockwisa jest potężniejszy od miecza Tytana Clockmana, mogliśmy to zobaczyć w odcinku czterdziestu siedmiu part jednego Skibidi Toilet Multiverse, gdzie Clockwisa dzięki temu mieczu tworzył sobie kulista tarczę energetyczną, która zatrzymała atak Sinistera, a i bym zapomniał, Clockwise dzięki niemu tworzył sobie również okrąg czasowy oraz tworzył portale, więc miejsce według mnie bardzo zasłużone, ale to co na pierwszym miejscu? Na pierwszym miejscu umieszczam astralny miecz, ta broń to totalny as multiversum. Mimo że istnieje tylko jeden taki miecz w całym multiversum, to ja jestem zdania, że istnieje drugi miecz astralny.
Być może drugim astralnym mieczem jest miecz Clockwise'a, ale wątpię, a drugą opcją jest, że Titan Clockman zdobędzie drugi astralny miecz w Voidzie. Ale o Voidzie porozmawiamy sobie w następnych odcinkach. Ale wracając, widzieliśmy na spoilerach od Dom Studio, że Tytan Clockman znajduje się w jakimś dziwnym miejscu i ja obstawiam, że to jest właśnie Void i tam Tytan Clockman osiągnie swój prawdziwy potencjał tak jak Clockwise. Ale dlaczego astralny miecz jest na pierwszym miejscu? Co w nim takiego niezwykłego? Otóż cięcia astralnego miecza nie da się cofnąć, tak jak to powiedział Ethan. Cięcie astralnego miecza jest trwałe. Nie ma regeneracji, nie ma cofnięcia czasu, nic nie może powstrzymać cięcia. A teraz nasuwa się pytanie, kto nim w tej chwili włada. Aktualnie włada nim Sinister Titan Clockman, ale wcześniej władał nim Champion Clockman, lecz gdy Sinister zaatakował wszechświat Ethana, Champion Clockman został pokonany oraz została jego energia wchłonięta, a miecz został mu odebrany. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że się podobało i nie zapomnijcie dać subika, bo to mi bardzo pomogło do wbicia tysiąca subów, czyli mojego aktualnego marzenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.